Cześć, z tej strony Kacper z Rykowiska. Zbiory trwają już najlepsze. Troszkę mnie nie było, bo miałem też zbiory innych warzyw, przede wszystkim ziemniaków, ale już się obrobiłem, więc krótki filmik. Dzisiaj zbieram trochę Karolin. Żółta pójdzie na L4 na działce, a czerwona na drugi nastaw mokrego snu o Karolinie. No, sezon ma się już troszkę ku końcowi, jeżeli chodzi o samą uprawę. Było już 2 dni, dwie noce, gdzie temperatura spadła tutaj u nas do 3 stopni, więc troszkę się obawiałem. Ale jak widać, jeszcze papryki się trzymają, żadnych liści nie spaliło, tym bardziej papryk. Trochę mszyca atakuje tam w dolnej części szklarni, ale nie rozprzestrzenia się, więc też jakoś mocno nie interweniuje. Oberwałem tam już większość papryk, krzaki z mszycą usunąłem, kury były szczęśliwe. No i co? Tyle. Jedna może taka rada na szybko dzisiaj. Jak już macie pąki jeszcze na krzakach, to śmiało już możecie, o, takie jeszcze można owoce zostawić, natomiast wszystkie pąki już usuwamy. One tylko zwalniają tempo wzrostu tych zawiązanych owoców, no i ich wybarwiania. Szkoda, żeby połowa owoców jeszcze nie dojrzała na krzaku. Ja jeszcze muszę dzisiaj pozbierać tutaj yellow cayeny. Już dawno ich nie robiłem, więc to zrobię. No i jeszcze cayenne belle. Nie mam ich w tym roku dużo. Strasznie gęsto posadziłem. O, tutaj troszkę. No i jalapenosy. Nie wiem jeszcze, co z nimi zrobię. Jest ich też sporo w tym gąszczu. Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że u Was też zbiory były udane. Nasze sosy z tego sezonu już są w sprzedaży, także jeżeli ktoś jeszcze nie zakupił, a chciał, no to jeszcze ma szansę na szeroką ofertę. Ale no wiadomo, z każdym dniem maleje, niektórych sosów jest naprawdę mało. Także trzymajcie się i pozdrawiam, do zobaczenia wkrótce.